Siemaneczko wszystkim, tu Dzinger007 i to jest mój drugi odcinek z serii World of Tanks. Jestem na moim koncie Dexter432 i wezmę sobie Super Pershinga na bitwę, będę grał dwie bitwy około, no i jakoś tak będzie. Dobrze, no to ja już zacznę bitwę. Mam 4 godziny premium jeszcze. Dobra, no to my zaczynamy bitwę, ja zaraz wracam, a czy nie zaraz wracam, tylko zaraz tutaj będę jechał. <laughs> Lubię być prawie najlepszy w bitwie. Dobra, ja coś do kolegi mówiłem. I teraz o naszym klanie powiem. Widzicie RREPL, to tak skrótem nazywa się Rock i Roll Emperor, jakoś tak się nazywa. Dowódcą jest Nightspeed 007. Jego e-mail nfs@wp.pl, jakoś tak. No i tak będzie. Taki e-mail ma. Jakbyście chcieli do klanu, to piszcie na jego e-mail, na pewno was doda, on nawet początkujących dodaje. On tak klan stworzył dla zabawy. Ale mamy bardzo dobry klan, około 30 osób. Najważniejszymi osobami jest Nightspeed właśnie 007, Dexter 432, czyli ja, Xtomki 007 i Barcio 1550. Są tacy jakby przyjaciele, najważniejsi może nie są, ale to są przyjaciele. Samym zastępcą, no to najważniejszy akurat to jest. O, nareszcie zabrałem.
Wykończyliśmy go.
Jest.
To ja już włączyłem, bo miałem taką rozmowę z kolegą. Tak, no to z Tomki właśnie. A co się stało? A dobra. Zaraz go spróbuję przynajmniej. Ale to na pewno zaraz do mnie strzeli, to nie ma się co martwić, że go zabiję. Znaczy, fajnie by było, ale wiedziałem. A dobra, spróbuję przejąć bazę. Ale mi raz się obronił. To akurat przejadę się bardziej komfortowo, bo to robi. Podziału nie mam.
Straciliśmy gąsienicę.
Szybko, czwórka.
Czołg unieruchomiony.
What the fuck? Piątka.
Dostaliśmy zbiornik!
Szybko, piątka, szybko, szybko.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Dobra, czekaj, spróbujemy to przejąć. Ajaj, ale chyba mi to na szybko nie ujdzie.
Już po nas!
Wiedziałem, przepraszam, ale mało życia mi zostało, ale przynajmniej kogoś zabiłem. No to jeszcze jedną bitwę zagram. KV-1S. Przepraszam, że zginąłem, ale już od razu mówię, że jakby się wam ten nie spodobało, no to po prostu nie dawajcie no lajki, no bo ja niezbyt chciałabym mieć, to po prostu wyjdź, chodźcie z filmiku, jak się wam nie podoba. Od razu. Dobra. No to... Dobra, no to tutaj jedziemy sobie KV-1S, prawie najlepszej drużyny, gdyby nie ten czorcik, którego nie lubię, tego czołga. I przepraszam za głos, jak mnie źle słyszycie, no bo mam trochę zjarane mikro, tak powiem, zniszczone. I mam taki bardziej piskliwy głos, nie wiem czemu, ale mam tak 12 lat i taki dziwny głos mam, nie wiem czemu przez to mikro tak dokładnie mam lepszy.
Ruszać się!
No właśnie, grubszy, nie taki piskliwy, tak jak teraz.
Chcecie żyć wiecznie?
Tylko coś z mikro. Jak słyszycie jakieś głosy tam, no to przepraszam, ale tak mam ten głos.
Ja tutaj postaram się nie zginąć tak szybko jak wtedy. A tamtego Elca rozwaliłem. Więc dobrze te poszło. Ale słabo to ten Elca to nie jest. Walentyna. Co? Po 30. Ja pierdolę. Słaby czołg.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
Szybko, Walentyna, szybko! Ciucie. KW1 S. EDM. Oj, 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 jaki cel ja mam. Ładuj, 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 ładuj. Jest.
Dorwaliśmy go.
Ładuj, szybko ładuj, jestem pewny, że bardzo. Wszyscy mają mało życia, to na hitka ich wezmę, hitka, hitka. Stroluję ich. Jeżeli mi się uda. O, tu Walentynku. A dobra, spokój Walentynkę. Dobry plan. Ale
Podobało się? Mam więcej.
ta głupia lufa w gąsienicę go walnąłem, sorry. Mogłem bardziej pocelować. Sorry za tego cela. Ale ja cela za bardzo.
Dostaliśmy zbiornik.
Szybko. No ja!
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Ładuj, ładuj, lufo.
Co to? Su-80. To jest słaby. Słaby jest. Co się stało? O, przejęli bazę. To ja szybko sobie jeszcze jedną bitwę zagram. No tak zobaczę. Sorry, że mnie tutaj rozwali. Nie wiem, czy mnie wygrałem, czy przegrałem, ale... Dobra, jak to słyszeliście, to sorry. Sorry, że zginąłem, chyba bazę nam przejęli, nie wiem, czy nie. Chyba nie zginąłem, przeżyłem. Chyba wygraliśmy. Czy, a, nie, chyba przegraliśmy, bo bazę nam przejęli. Ale akurat prawie by mnie zabił tamten Susto. Swarciło mi się. No to jeszcze ostatnia bitwa, tam nam długo chyba to nie zajmie. No i znowu jest prawie najlepszy jest.
Ruszać się!
No.
Chcecie żyć wiecznie?
Prawie. A ja się tym nie przejmuję. Tylko lubię, jak jestem na samej górze. Nie wiem czemu, ale fajne to jest. Sorry za złą jakość, ale za bardzo nie mam do konwertowania programu. Nie mam. Znaczy mam, tylko nie działa to. Dobra, to ostatnia bitwa, na dzisiaj będzie. I przypominam o tym klanie. Tego Night Speeda, e-mail NFS U N F N F S U Z N F S U jakoś tak @wp.pl. Co tam jadę?
Jednego mniej!
Słaby jest ten luz. Bam, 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 bam. Jeszcze jednego trzeba rozwalić. Prawie na każdej bitwie pierwszy musiałem zabić kogoś. Dzięki tej lufie. Dobra, spróbujemy to. Ja tutaj sobie pojadę. Spróbujemy przejąć bazę. O, działa są na tartach. No to spróbuję rozwalić działo. Będzie fajnie. <clears throat> Zobaczymy za chwilę. Sorry, że silnika nie mam ulepszonego. Tylko ten. Mam te. O Boże.
Gąsienica zerwana, stoimy!
Nie. Co to?
Dostaliśmy zbiornik. Weszłem w masło, przeciwnik oberwał! Zawieszenie naprawione. Ruszamy.
Udało mi się uciec. <clears throat>
Wynośmy się stąd.
A, no to na dzisiaj koniec. Proszę o lajki i subskrypcję. No to cześć wszystkim, siemanko. Do następnego filmiku. Cześć.